Donald Trump zobowiązał się, że zakończy wojnę w Ukrainie, a tymczasem rozpoczął wojnę z wszystkimi państwami na naszym świecie i to wojnę handlową. Ta wojna skończy się bardzo źle, chyba że Donald Trump się z niej wycofa. Dlatego, że oclić tak naprawdę wszystkie państwa, z wyłączeniem tych, o czym pani mówi, musi się wiązać z tym, że teraz te państwa dokładnie przyjmą taką samą strategię.
Z włączeniem dyktatur.
Na tym stracą tylko i wyłącznie konsumenci. Chyba że będzie tak, jak Donald Trump zwykł robić, że jedną rzecz zapowiada, a później się z tego wycofuje. Bo pamiętacie państwo, jak rozpoczęła się wojna celna z Kanadą, to tyle razy zmieniał zdanie, tyle razy zmieniał stawki, że tak na dobrą sprawę dzisiaj nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. Natomiast ja się dziwię, bo ja słyszałem wielokrotnie od otoczenia pana prezydenta Dudy, od Prawa i Sprawiedliwości, gdzie oni mają dzisiaj te czapeczki, Donald Trump, gdzie są te telefony, które oni wykonują do Białego Domu? Czy Andrzej Duda po tej decyzji rozmawiał z prezydentem Trumpem? Czy kancelaria prezydenta po tym, jak dostała taką informację, podjęła jakieś działania?
Kancelaria prezydenta jest w stałym kontakcie ze Stanami Zjednoczonymi.
Andrzej Duda mówi, że jest znakomitym przyjacielem Donalda Trumpa. Kiedy rozmawiał ostatnio Andrzej Duda z Donaldem Trumpem?
Ostatnio rozmawiał, ale pan nie da powiedzieć, szef BBN-u rozmawiał z doradcą do spraw bezpieczeństwa prezydenta.
Kiedy? Kiedy z Donaldem Trumpem Andrzej Duda rozmawiał? Pan rozumie pytania? Baza do kancelarii prezydenta. Pan rozumie pytania? Bo jeżeli Unia Europejska nie podejmie jasnego stanowiska i twardego stanowiska, to Donald Trump pójdzie jeszcze krok dalej. To jest człowiek, który jest dość nieprzewidywalny, dość nieobliczalny i udowodnił to przez 3 miesiące. Unia Europejska jest dużą gospodarką. To jest gospodarka taka jak gospodarka Stanów Zjednoczonych, większa w niektórych aspektach i musi na to jednoznacznie odpowiedzieć. My sami jako Polska nie kreujemy polityki celnej, tylko kreuje ją Komisja Europejska i musi być stanowisko. Być może Donald Trump na to gra, że jak będzie odpowiedź, to wtedy usiądziemy do wspólnego stołu, ale jak weźmiemy uszy po sobie i się schowamy, w moim przekonaniu, nie tak z Trumpem.
Tym bardziej, że Donald Trump jest człowiekiem.